To jest Gabriel, czyli najbardziej zmodyfikowany Polak, który podjął się nawet operacji.
Usunięcia narządów płciowych. Dlaczego?
Jego ciało w 95% pokrywają tatuaże, skaryfikacje, implanty silikonowe, jak i magnetyczne oraz modyfikacje typu usunięcie pępka i wiele więcej.
Chodzi tutaj, że jest projekt usunięcia kończyn,
A, ojej.
amputacji pełnej.
Dlaczego, ile to kosztowało i jakie są konsekwencje takich działań, dowiemy się w tym odcinku. Zapraszam do oglądania.
Zacznijmy może, bo tego jest dużo, od samych tatuaży. Kiedy wykonałeś swój pierwszy tatuaż?
Pierwszy tatuaż był wykonany jako niespełna 18-latek. Były to 3 kropki na kostce.
Masz je jeszcze widoczne, czy są zatatuowane całkiem?
Nie, już nie mam. Tak, są blackworkiem przykryte, dokładnie.
Ten blackwork masz wykonany na całym ciele dosłownie, tak?
95% ciała pokrywa.
Jakie miejsca nie pokrywa? To są te widoczne, czy są jeszcze jakieś?
To jest część żeber, drobna część, część tyłka i ten spód stopy i troszeczkę na stopach.
Tam po prostu nie mogłeś tego wykonać, tak? Czy...
Nie, po prostu skupiłem się bardziej teraz na skaryfikacjach, na implantacjach, na troszeczkę innych modyfikacjach aniżeli tatuowanie, nie?
Myślę, że tutaj możemy zawrzeć o skaryfikacjach, bo masz je praktycznie wszędzie. Bo te wszystkie białe miejsca na ciele to są skaryfikacje.
Dokładnie. To są skaryfikacje.
To nie jest niepotatuowane, tylko po prostu masz wyciętą skórę w tym miejscu.
Nie. Jedyna część, gdzie mam jakby takie mandale i w kolorze czerwonym, to są stopy. Natomiast tutaj ogólnie to są skaryfikacje.
Mam pytanie a propos w ogóle strachu przed takimi operacjami, bo jeżeli miałbym spojrzeć na skaryfikację czy tam na tatuaże, to one, wydaje mi się, że tam za dużo rzeczy oprócz infekcji nie może się stać, ale tutaj z oczami to jest jednak duże ryzyko.
Jest duże ryzyko, to prawda.
Nie bałeś się tego podczas wykonywania?
No, tak jak wybierając tatuażystę czy też modyfikatora, no trzeba zobaczyć portfolio, tak? Ile takich zabiegów było wykonywanych. A oprócz tego no, trzeba się przygotować i mentalnie i myślę, że pod kątem wiedzy, tak? No bo nie można być laikiem i iść na tego typu zabieg, ale no wiadomo, że błędy w sztuce zdarzają się i trzeba się z tym liczyć, tak?
Mhm.
I to nie jest kwestia ryzykowania, tak?
Mhm.
Tylko spełniania swoich marzeń. Teraz też może wystąpić wstrząs anafilaktyczny, tak? Po pewnym czasie ten tusz może mnie uczulić i to może być.
Mam takie wrażenie, że masz powiekę trochę właśnie napuchniętą, tą po lewej, nie?
Mam, dlatego że powieki były delikatnie oszczykiwane tuszem też. I ten obrzęk powolutku, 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 to jest bardzo długi czas, że on schodzi po prostu.
Czujesz jakieś problemy z tym związane, że jest wykonany ten zabieg? Na przykład masz gorszy wzrok albo...
Nie, co rok się badam.
I jest wszystko w 100%.
Więc ja mam bardzo dobry wzrok.
Masz język rozdzielony. <laughs> Czy to przeszkadza jakoś w jedzeniu na przykład?
Nie, to jest mięsień. Jak jem, ten język po prostu, jeżeli mamy split tongue, się zamyka.
Troszkę jednak bledną te tatuaże. Będziesz je poprawiał później jeszcze?
Tak, bledną, a czy ja w znacznej mierze sam się tatuowałem, to nie jest tak, że one bledną, nie bledną, one do pewnego momentu są takie, natomiast trzeba dokonywać jakichś tam update'ów.
Ale do czego dążysz generalnie tym tatuażami zmiennymi?
To nie było tak, że pewnego dnia mi się to przyśniło, po prostu była to wypadkowa wielu rzeczy. Ja dosyć szybko musiałem się usamodzielnić tej rodziny jako tako.
Mhm.
Ta rodzina nie była kompletna, byłem dzieckiem adoptowanym, więc tatuaże były odreagowaniem tej całej jakiejś tam patowej, niezbyt dla mnie komfortowej na tamten czas sytuacji. I człowiek szukał tatuażystów, a poprzez to, że człowiek był młody i głupi, bo to wykonywane w warunkach domowych, więc jakby jakość wykonania tych tatuaży dawała dużo do życzenia. Później były covery, coveraty robione. Nie wyglądało to najlepiej. Później przyszła choroba nowotworowa, wstrząs anafilaktyczny wywołany między innymi właśnie chemioradioterapią i te świeże tatuaże, które miałem, zaczęły mi się rozlewać w skórze po prostu. Nie wszystkie, ale spora ich część. Choroba mnie bardzo wyniszczyła. No i powstał taki projekt, nie? I myślę, że znalazłem jakąś taką swoją, taki swój cel, którego nigdy nie miałem. I to był taki mój cel, żeby siebie zmienić, może podretuszować.
Przejdźmy teraz do tych najbardziej kontrowersyjnych modyfikacji.
Poddałeś się dobrowolnej operacji usunięcia narządów płciowych. Zacznę od tego, dlaczego?
Cudownie to powiedzieć, dobrowolnej. U mnie nie dokonano usunięcia. Operacja była na granicy nulifikacji i tranzycji. To znaczy, że usunięto mi jądra, bo było wskazanie onkologiczne, to jedno. To nie podlega jakby żadnej dyskusji. Natomiast jeżeli chodzi o modyfikację penisa, on został jakby w jakiejś tam mierze usunięty, wiadomo, ale to tak jak mamy banana i obieramy go ze skórki, tak? Jemy to, co jest w środku, a skórkę wyrzucamy i podobnie było u mnie, więc spora część po prostu okala moją cewkę moczową, tak żeby było bardzo dobre ukrwienie, unerwienie i żeby zachować wszystkie inne czynności, które jakby miały miejsce przed tym zabiegiem, przed tą operacją w Meksyku.
W środku. <laughs> Żeby sobie to zobrazować dla widzów, ty masz normalnie prącie, wszystko, ty...
Nie do końca, po prostu to prącie jest jakby przecięte na pół i w znacznej mierze okala ono cewkę moczową, czyli powstał taki swoistego rodzaju jakby donacik, o, powiedzmy tak.
Och, ciężko mi jest sobie to wyobrazić.
Czyli tak jak masz Kena i rozbierasz go, no to wszystko jest bardzo takie gładkie po prostu.
<laughs> Głupie pytanie, ty jesteś w stanie na stojąco sikać, czy nie?
Też jestem w stanie na stojąco sikać.
Wspomniałeś o tym Meksyku, bo takiej operacji nie można dokonać w Polsce chyba.
Czy da się?
Znaczy w Polsce nie, w Europie była możliwość, żebym dokonał tego typu operacji, jeżeli chodzi chociażby o teren Niemiec.
Mhm.
Natomiast jakby byłoby to rozparcelowane na dwie części, czyli właśnie ta część usunięcia jąder i później modyfikacji penisa. Natomiast ja chciałem to wszystko być przeprowadzone jakby podczas jednego zabiegu.
Mhm.
Natomiast co się finalnie okazało, miałem bardzo duże komplikacje i prawdopodobnie było to wywołane sztuką po prostu. Z tego, co mi wiadomo, doszło do bardzo dużego krwawienia. Walczyłem o zdrowie, właściwie o życie walczyłem, a później o zdrowie.
Czyli jakbyś miał możliwość powrotu do tej decyzji, żeby to robić w Meksyku? Czy...
Jeżeli chodzi o sam zabieg, to jest najlepsza decyzja w moim życiu, bo ja się czuję sobą.
Mhm.
To jakby nie podlega żadnej wątpliwości, ale jakby biorąc pod lupę Meksyk, jak tam traktowani są pacjenci, to my jesteśmy Europejczykami, my jesteśmy no, pewnym rodzajem workiem na pieniądze, tak? Bankomatem.
Mhm. Mhm.
I tam nie miałem należytej opieki, no ale tak to już jest po prostu. No. Pojechałem, chciałem to zrobić, spełniłem swoje marzenie.
Czy czujesz jakikolwiek dyskomfort z tego powodu, że sobie to dałeś wykonać?
Nie, forma masturbacji się zmieniła. Libido moje zawsze było wysokie i to tylko ludzie myślą, że jak czytają nagłówek usunął sobie, no to myślą, że co tam się dzieje. No nikt normalny przy zdrowych zmysłach nie dokonałby zabiegu, gdzie wcześniej jakiś tam rekonesans nie był prowadzony, tak, w tym obszarze.
Mhm.
Nic się nie zmienia.
Mhm, mhm.
Żaden dyskomfort, nic nie występuje. Jeżeli były gdzieś tam na początku mojej drogi właśnie, gdzie do Guadalajary wyjechałem, po krótkim okresie po cewnikowaniu były jakieś takie reperkusje występowały, teraz żadnych nie ma.
Mhm. Widzę, że masz implanty, one się rzucają bardzo.
Mhm.
To jest silikon, tak?
Tak, silikonowy medyczny. Sprowadzone są z USA. Jest to robione podczas zabiegu, jest robione nacięcie, takim separatorem jest tworzona kieszeń i ten implant się po prostu wsuwa, zaszywa się, no i
Mhm. Głupie pytanie, mogę dotknąć? To jest twarde?
Są różnego rodzaju twardości, to troszeczkę tak, no.
To jak kość. No, tak.
Tak a propos jeszcze tych implantów, bo mam parę tych implantów, to wcześniej miałem jeszcze rogi.
Mhm. Już ich nie masz. A z czego to wynika?
Nie mam ich, dwa powody tego były. Jeden był taki, że migrowały. Ja dosyć dużo noszę czapek i one po prostu w tym miejscu występowały, gdzie no, ta czapka się opierała i występował u mnie ból głowy.
Mhm. Mhm.
Po drugie, no też pracuję na etat, gdzie niezbyt dobre były te reakcje, w szczególności, że mi bliżej do zwierząt, aniżeli do ludzi. No ale doszedłem do wniosku, że trzeba pójść na jakiś tam kompromis, a chcąc pracować dalej.
Mhm. Okej. Ale poza tymi rogami i tutaj, to masz jeszcze gdzieś implanty?
Implanty mam na wzgórku łonowym, implanty mam w okolicach mostka, implanty mam magnetyczne w palcach również.
Magnetyczne to znaczy?
No, zobacz, jak tutaj dotkniesz, dotknij tutaj, tak przejedź, no.
A no czuję. I co, po co ci tam magnetyczne takie?
No, zakładasz rękawiczki, jak chcesz wziąć skalpel, No to nie musisz... To jest jakaś tam moja taka fanaberia.
Taki sobie śmieszek trochę.
Taki gadżet.
<laughs> Jeszcze przejdę do tych takich hardkorowych rzeczy, które wyczytałem o tobie, że sutki masz zmniejszone, tak?
Mhm.
No jakbyś mógł wytłumaczyć.
Nie, gruczoł jakby jest zachowany i to część tej brodawki została usunięta, żeby to bardziej było, tak samo jak i pępek został usunięty, nie jest to mi po prostu potrzebne do niczego. Skoro czuję się istotą, no to raczej tego typu część ciała no jest mi niepotrzebna, a w szczególności no, to nie jest mi potrzebne, ale czuję, jak na duszę, tak jak sobie paluszkiem włożysz sobie w pępek, no to czujesz, to tak samo czy tam uszczypniesz się w pewne części ciała, no to wszystko czuję.
Nie, to rzeczywiście. Ale czujesz, tak. No. Mhm. Czy w jakichkolwiek z tych modyfikacji straciłeś właśnie czucie?
Nie, wszystko jest spotęgowane. Tak jak nie miałem czucia na przykład w sutkach, po usunięciu jednak bardziej to czuję.
Spotęgowało odczucia pewnie dlatego, że się na tym skupiałeś teraz więcej. Czy źle to rozumiem? No to
Możliwe, że to też jest ten właśnie ten aspekt psychologiczny, ale już abstrahując od kwestii wizualnych, jak to wygląda, bo no są gusta i guściki, to nie chciałbym doprowadzić do tego, żeby w jakiejkolwiek mierze moja sprawność fizyczna na tym ucierpiała.
psychologiczny taki. Mhm. Mhm.
W szczególności, że pracuję już 20 lat, a chciałbym kolejne 30, o ile Pan Bóg da.
Mhm. Ile ty wydałeś na to wszystko? Mówię tutaj o tatuażach i o modyfikacjach i implant.
To jest tatuaż na tatuażu, nie?
Mhm.
Tatuażem popychany. To pewnie będzie jakaś kawalerka by wyszła za to.
Kilkaset tysięcy złotych.
Tak. No te 300, 400.
A najdroższa operacja?
W Meksyku. De facto tak, no bo to był jeden zabieg w Meksyku, drugi zabieg w Meksyku, zabieg w Londynie i zabieg w Polsce, więc jakby to przerosło też moje najśmielsze oczekiwania.
Mhm.
Aby wydać aż taką sumę na te przeróżne modyfikacje, musiał być jakiś powód, więc przeszliśmy się do parku i go o to zapytałem.
Nie wiem, ja jestem bardzo krytyczny względem siebie. No, nikt normalny nie dokonuje takiej ingerencji w swoje ciało. Nikt, kto jest szczęśliwy z sobą, nie robi tego typu rzeczy. I o ile na tamten czas próbowałem to odreagować i płynąc tymi modyfikacjami, wiadomo, później ta choroba i skutki po tej chorobie i tak dalej, zamaskowania wielu rzeczy. Gdyby nie to moje ciężkie dzieciństwo, pewnie w takiej normalnej oprawie byśmy się dzisiaj widzieli albo nie widzieli. Tak czy owak, moje życie tak mną pokierowało, że podjąłem takie, a nie inne decyzje. Oprócz tego uważam, że po coś to się wszystko dzieje, tak? I jakiś w tym głębszy sens musi być. Ja siebie pokochałem za to, jaki jestem teraz. Choć nie zawsze tak było w moim życiu.
Jak ludzie cię odbierają, jak pierwszy raz cię widzą?
Taka stagnacja występuje, taka zdziwienie i wycofanie. Natomiast już żyjemy w takich czasach, że ludzie wycofują się, ale gdzieś tam z pewnej perspektywy obserwują, co się dzieje. A mnie nie da się nie lubić. Ja jestem bardzo krytyczny względem siebie, ale jestem bardzo Bardzo dobrą istotą, bardzo dobrym człowiekiem.
Chciałbyś coś powiedzieć społeczeństwu, co mogliby zmienić w sposobie właśnie odbioru takich ludzi jak ty? Czego nie powinni przede wszystkim robić?
To jest bardzo ciężkie, no bo mało jest ludzi zmodyfikowanych, którzy są osobami zdrowymi psychicznie. No nie oszukujmy się, no te modyfikacje też jakby są po coś, tak? No jedni albo chcą atencji, uwagi, tak?
Mhm.
To też jest złe, no bo jakby trzeba to wszystko wyważyć, tak? Drudzy są na tyle niepoczytalni, że doprowadzają do takich ingerencji w swoim ciele, że stają się na trwale kalekami. Ciężko jest, mało jest ludzi właśnie zmodyfikowanych, którzy troszeczkę z innych pobudek to robią. Chciałbym, żeby ludzie wykazali się większym zrozumieniem, że jednak ja jestem chyba ostatnią osobą, która by miała kogokolwiek oceniać po okładce, bo nie wiem, jaka idzie przeszłość za tą osobą.
Mhm.
Nie wiem, kto co przeżył, tak? To, że mi się coś nie podoba, to nie znaczy, że tej osobie to nie służy, tak?
Mhm.
Kochajmy, bądźmy bardzo wyrozumialni, tak? Ludzie nie kochają siebie, <laughs> dlatego też nie kochają innych. No, tak to wygląda. Trzeba po prostu spojrzeć z nieco szerszej perspektywy, częściej posłuchać niż mówić.
Czy istnieje jakaś modyfikacja, zmiana w twoim ciele, której żałujesz?
Nie, bo każda z tych modyfikacji nie wpłynęła znacząco na komfort mojego życia, jeżeli chodzi o sprawność fizyczną. Mówię na tej płaszczyźnie. To nie.
Mhm. Okej. A wyglądowo?
Nie, bo to jest... Ja jestem zadowolony z mojego wyglądu, bo ja się czuję piękny pod każdym względem i nauczyłem siebie szanować, kochać.
Mhm.
I to jest najważniejsze.
I już koniec? Czy jeszcze jakiś plan jest?
Nie, gdzie?
Co?
Ale to już tak powoli. Teraz skończę skaryfikację, bo tu mam nowe skaryfikacje, więc będę...
A rzeczywiście widać, że jest czerwona jeszcze.
No, jeszcze taka jest nie do końca zabliźniona. No, będzie obramowanie i klatka piersiowa będzie kończona i to we wrześniu będą skaryfikacje. Jeszcze troszeczkę tych rzeczy jest, jeżeli chodzi o oznakowanie mojego ciała. No i implant magnetyczny między brwiami. No, parę tych rzeczy jest. Ale nie wpłyną one znacząco na mój wygląd.
Mhm.
Chyba że coś, nie wiem, mi odbije i tak jak ktoś mi ostatnio powiedział, obyś nie usuwał uszu albo nosa. Nie wiem, nigdy nie mów nigdy, natomiast nie czuję takiej potrzeby.
Mhm.
Powołując się chociażby na Black Aliena, człowieka, który też mi się podoba jego estetyka. Bardziej chodzi tutaj właśnie, zahaczając o jego temat, że jest projekt usunięcia kończyn,
A, o Jezus.
amputacji pełnej i to jest zdrowa kończyna. No, w takim świecie no, to się nie wybroni, tak?
Mhm. Mhm.
A trzeba myśleć o przyszłości, o starości.
Tak, no taka osoba będzie ciężarem dla innych osób później, nie?
Może się okazać, że wegetacja będzie później tej osoby. To jest nieprzemyślane, to są dla mnie zaburzenia.
Mhm.
Dlatego przestrzegam, bo to, co ja zrobiłem, no mówię, nie wpłynęło w żaden sposób na to, jak funkcjonuje. Na szczęście.
Mhm.
Mogło być też inaczej, to fakt. Natomiast jakby dokonywanie już tego typu trwałych modyfikacji, No ja się na to nie piszę.
Chciałbyś coś powiedzieć widzom a propos modyfikacji piercerstwa?
Tak, myślę, że jeżeli ktoś nie ma jakiegoś skonkretyzowanego planu na życie, jeżeli chodzi o modyfikację, nie jest tatuażystą, nie jest modyfikatorem, piercerem, nie ma jakiegoś zawodu artystycznego jak fryzjer i tak dalej, no nie powinien podejmować takich działań, jakie ja podjąłem, no bo ja pracuję całe życie w handlu i jednak no tamta otwartość ludzi, ja nie mówię o klientach, a jakby o całej otoczce ludzi, którzy kierują pewnymi przedsięwzięciami, którzy są pod krawatem czy w garsonce.
Mhm.
Nie chcę oczywiście generalizować, tak? Bo każdy też jest inny, ale jakby w większości przypadków no, tego typu wygląd no, nastręcza <laughs> bardzo dużych problemów.
Mhm.
Trzeba to dostosować do własnych możliwości i nie należy podejmować pochopnie decyzji. Każdy z nas jest młody, natomiast ja się zawsze śmieję, że w moim życiu zabrakło tej rodziny, która by mi powiedziała, nie rób, stop.
No.
Więc ja miałem jakby zielone światło na to wszystko, zawsze się tak <laughs> uśmiecham, że może jakby ta rodzina była, to może inaczej to by wszystko wyglądało.
Jeszcze raz bardzo Ci dziękuję, Gabriel, za wystąpienie i za otwartość w tym odcinku.
Dziękuję ślicznie.
Napiszcie w komentarzu, co chcielibyście się jeszcze dowiedzieć od Gabriela. Zostawcie lajka, subskrypcję i do zobaczenia następnym razem w następnym reportażu na Coś Ciekawego. Siemano.
Kochamy Was.